Witam Państwa bardzo serdecznie na dzisiejszej konferencji prasowej, którą organizuję wspólnie z przedstawicielkami ruchu społecznego Matki na działalności gospodarczej. Nasza dzisiejsza konferencja poświęcona jest negatywnym skutkom niedawno przyjętej przez Sejm ustawy o świadczeniach pieniężnych na urlopach macierzyńskich i w razie choroby i macierzyństwa. Proszę Państwa, już jestem w tym Sejmie od paru lat i przekonuję się nie po raz pierwszy, że nie jest łatwo być kobietą matką w Polsce. Rozwiązania prawne, które mają służyć kobietom, które decydują się na macierzyństwo, wciąż nie nadążają za sytuacją tysięcy kobiet w Polsce. Dotyczy to kobiet, które pracują na tak zwanych umowach, na umowach zlecenie czy umowach śmieciowych, ale tu również dotyczy, o czym się właśnie teraz przekonujemy, dotyczy kobiet przedsiębiorczyń, kobiet, które prowadzą własną działalność gospodarczą i decydują się na dziecko. No i co się okazuje? Właśnie przyjęta przez Sejm ustawa, która porządkuje wiele innych ważnych spraw, ale w sprawach dotyczących przedsiębiorczyń wprowadza takie zapisy, które w praktyce pozbawiają je rzeczywistego wsparcia ze strony państwa. A więc na przykład kobieta, która prowadzi własną działalność gospodarczą, jeżeli opłaca składkę w wysokości mniej więcej 500 zł, będzie otrzymywała zasiłek w wysokości 17 zł 70 groszy. To widzą Państwo z tych kwot, że jest to coś absolutnie niewyobrażalnego, coś właściwie można powiedzieć skandalicznego. Co więcej, w wyniku wprowadzonych zmian kobieta, która opłaca składkę w wysokości około 1100 zł, będzie otrzymywała zasiłek w wysokości 1000 zł. Więc znowu widzimy, że jest to jakaś ogromna niesprawiedliwość, coś, co absolutnie nie może mieć, nie powinno mieć miejsca w systemie prawnym w kraju, który tak bardzo uskarża się na to, że kobiety nie decydują się na macierzyństwo. Co więcej, bardzo często oskarża kobiety o to, że nie decydują się na dziecko i mamy za mało dzieci w Polsce się rodzi. Ja w tej sprawie już podjęłam działania, zresztą inspirowana przez przedstawicielki ruchu społecznego Matki na działalności gospodarczej. Napisałam w tej sprawie do pana prezydenta o to, żeby zapisy, o których mówię, skierował do Trybunału Konstytucyjnego. Z tego, co się orientuję, pan prezydent tego nie bierze pod uwagę, ale zaproponował coś, na co ja we współpracy ze środowiskiem przedsiębiorczyń chcę zrobić, a mianowicie wystosowanie szybkiej nowelizacji w tej sprawie. O szczegółach dotyczących tej sytuacji powiedzą nam najpierw pani Małgorzata Borowska, a potem pani Izabela Żerek z Ruchu Społecznego Matki na Działalności Gospodarczej. Bardzo proszę, pani Małgorzata Borowska.
To ja bardzo dziękuję pani marszałek. Szanowni Państwo, ja też jestem mamą i mam własną firmę. Jestem ubezpieczona, samozatrudniona od 2009 roku, czyli prowadzę ją 6 lat. Pracuję ponad 15, więc chciałam Państwa przekonać, że i ZUS również, że moje składki już tam są, wprowadzone do systemu, tak jak składki wielu innych przedsiębiorczych kobiet, które zrzeszyły się w tym ruchu. My reprezentujemy dzisiaj grupę, która sądząc po aktywności internetowej zrzesza ponad 1600 osób, a wnioskując z liczby podpisów złożonych pod petycją o weto prezydenckie tej ustawy, którą złożyłyśmy u prezydenta w zeszłym tygodniu, czyli mamy i ich sojusznicy, to jest ponad 5000 osób. W ogóle osób samozatrudnionych w Polsce, o których dzisiaj mówimy, jest ponad 1,5 miliona, bo co trzecia polska firma jest założona przez kobietę i chcemy powiedzieć, że jesteśmy przekonane, że reprezentujemy nie potencjalne wyłudzaczki, jak często się mówi opinii publicznej, tylko sól polskiej gospodarki. Współtworzymy na co dzień ponad 60% polskiego PKB. To dzięki nam i naszej codziennej pracy Polska ma jeden z najwyższych w Europie wskaźników przedsiębiorczości kobiet, bo na samozatrudnieniu prowadzących firmy jest ponad 30% kobiet. I chciałam też Państwu powiedzieć, że to są osoby w bardzo różnej wyjściowo sytuacji, że to są z jednej strony osoby, które prowadzą duże firmy i zatrudniają pracowników, a z drugiej strony ponad połowa z nas nie zatrudnia pracowników i pracuje w sektorach sfeminizowanych i co często się wydarza, również niskopłatnych. Że są z nami nie tylko prawniczki, które prowadzą duże kancelarie, nie tylko przedsiębiorczynie, które mają dużą firmę produkcyjną albo usługową, ale są także kosmetyczki i fryzjerki, pielęgniarki i położne, lektorki języków obcych i tłumaczki, czyli różne osoby, których motywacją do samozatrudnienia nie tylko była potrzeba własnego biznesu, ale również oferta nie do odrzucenia wystosowana często przez pracodawcę. I te osoby stawia się dzisiaj w takiej, szczególnie jeżeli są w ciąży, ustawa stawia właśnie w takiej sytuacji, że jeżeli jestem w tej chwili w ciąży i w dodatku na przykład zagrożonej i jestem na L4, czyli jestem na zwolnieniu lekarskim, to nie mam już w tej chwili wpływu na to, jakiej wysokości będzie mój zasiłek. Jesteśmy głęboko przekonane, że ta nowelizacja jest, mimo że jest złą pewnie techniką legislacyjną, nowelizować dopiero co wprowadzone prawo, to ona jest konieczna. Dlatego, że nie może godzić w prawa nabyte osób, które są ubezpieczone w starym systemie. I to jest pierwszy powód dla nowelizacji. Drugim powodem jest to, że w tych nowych przepisach przedsiębiorczynie, czyli osoby, które się ubezpieczają dobrowolnie i samodzielnie, są w gorszej sytuacji niż osoby ubezpieczone przez pracodawcę, czyli niż mamy na etacie. Uważamy, że taki etatowy standard ochrony na wypadek choroby i macierzyństwa jest dla nas wzorcem, do którego chciałybyśmy w ogóle dążyć. Więc pierwszym postulatem dzisiaj to jest nowelizacja, szybka nowelizacja tych przepisów, a drugim postulatem to jest szeroka debata z przedsiębiorcami i przedsiębiorczyniami na temat standardu ich ubezpieczenia na wypadek choroby i macierzyństwa, czyli wzięcie pod uwagę naszego realnego głosu, co nie został on wzięty pod uwagę w tym trybie legislacyjnym. Owszem, ustawa była konsultowana, ale ze związkami zawodowymi i ze związkami pracodawców, czyli tymi osobami, które na co dzień głównie zajmują się osobami, pracownikami etatowymi. Więc chodzi teraz o to, żebyśmy my też miały głos w kwestii tej ustawy i żeby w ogóle zacząć o niej myśleć systemowo jako elemencie nie tylko polityki społecznej, ale polityki prorodzinnej państwa, dlatego że zasiłek w wysokości 17 zł albo nawet w wysokości 1000 zł właściwie demontuje inne instrumenty polityki prorodzinnej. To znaczy ludzie nie decydują się na dziecko tylko z tego powodu, że obejrzeli spot w telewizji albo reklamę, tylko decydują się dlatego, że państwo mówi, my cię, czy ja cię wesprę, tak, czy ustawodawca mówi, wesprzemy cię w tym trudnym, ale ważnym dla nas momencie, jakim jest posiadanie dziecka. Także bardzo apelujemy i dziękujemy pani marszałek za tę nowelizację i będziemy apelować do posłów i do ministra Kosiniaka-Kamysza o to, żeby ta szybka ścieżka nowelizacyjna w przypadku tej ustawy została wprowadzona.
Tak, ja zanim poproszę panią Żerek o zabranie głosu, no, chciałabym podkreślić jeszcze dobitnie to, o czym pani Borowskiej może tak zupełnie nie wypadało powiedzieć, że ta zmiana została wprowadzona przez ministra przy użyciu argumentu, że trzeba coś zrobić z tymi naciągaczkami, które chcą oszukać system. Proszę państwa, polskie kobiety to naprawdę są kobiety uczciwe, które nie chcą naciągać systemu, które chcą korzystać z tego, co system przynosi, ale nie możemy zakładać, że mamy do czynienia z jakimiś oszustkami, które tylko po to zachodzą w ciążę, żeby od państwa wyciągnąć jakąś kasę, jak to się potocznie mówi. Jest to niesprawiedliwe, nieuczciwe. Ja tutaj w imieniu polskich kobiet chciałam zaprotestować i je obronić.
Ja tylko dopowiem, że takich zasiłków w najwyższej wysokości to jest 0,5% osób, które pobrały ten zasiłek, także tak zwana naciągaczka to jest taka postać, mi się wydaje, jak Wiedźmin, to znaczy ona jest popularna, ale fikcyjna. Że większość tych zasiłków, które są naprawdę są zasiłki pobierane w standardowej wysokości, to jest jedna rzecz, a standardowy wysokość, wartość zasiłku, dziennego zasiłku pobieranego z ZUS w pierwszym kwartale 2015 roku wynosiła dziennie około 74 zł.
Dziękuję bardzo. A teraz pani Izabela Żerek podzieli się ze swoją historią. Bardzo proszę.
Tak, ja chciałam tylko opowiedzieć, ponieważ też właśnie reprezentuję kobiety, które zostały skuszone przez państwo do założenia działalności gospodarczej preferencyjnym ZUS-em, dotacjami na założenie działalności gospodarczej. Trochę się czuję oszukana, dlatego że nikt mnie nie uprzedzał o konsekwencjach, jakie się z tym wiążą. Zakładałam działalność gospodarczą w tamtym roku z ambicją, chęcią rozwoju, zatrudnienia pracowników, no, tworzenia takiej firmy z prawdziwego zdarzenia. W tym momencie, przez to, że takie przepisy mają wejść, poważnie się nad tym zastanawiam, czy prowadzenie własnej działalności gospodarczej w Polsce ma sens i czy nie powinnam tej działalności w tym momencie zawiesić i szukać etatu. Dlatego apelujemy właśnie o tą zmianę, bo wydaje nam się, że taka nowelizacja ustawy może spowodować, że kobiety będą zawieszać działalność gospodarczą, a w dodatku przyczyni się też do tego, że nie będą chciały już jej więcej zakładać, co na pewno wpłynie na PKB, na gospodarkę, ponieważ tak jak tutaj Małgosia wspomniała, przyczyniamy się do 60% PKB w Polsce.
Dziękuję bardzo. Zaufanie do państwa jest jedną z podstawowych zasad demokratycznego państwa prawa i pewna stabilność systemów opieki społecznej również. Nie może być tak, żeby ludzie, a w tym przypadku również i kobiety, i młode matki, i przedsiębiorczynie, były zaskakiwane takimi decyzjami, które w tak dramatyczny sposób zmieniają ich sytuację. Jak już wspomniałam na początku, Ja podejmę próbę przeprowadzenia tej szybkiej nowelizacji przez Sejm. Mam nadzieję, że się uda po to, żeby dać szansę już kolejnemu Sejmowi na taką reformę systemu, który będzie sprawiedliwy i nie będzie dla nikogo krzywdzący. Czy ktoś z Państwa chciałby zadać jakieś pytanie? Jeśli nie, to dziękujemy bardzo.